Następnego dnia. Okej, William. My pójdziemy uratować Printin, a ty zaprowadzisz tutaj Jasona. Sam nie da rady wrócić. O tak, to jest mój stary. Powiem tylko jedno, jesteście dziwni. Okej, idziemy po Printin. Mm, no to ja idę pod Jasona. Hmm, zaklinam, że był tutaj ten szpital. Ej, młody, szukasz czegoś? No, tutaj był szpital, zniknął. A, przeniósł się, zabrakło im kasy, żeby tutaj mieć szpital. Jest tam, na górze. Dziękuję bardzo. Przyszedłem po Jasona. Cześć, stary! Widzę, że jest w pełni sił. Tak, już wyzdrowiał, nic mu nie będzie. Tylko nie może szybko biegać, bo ma bardzo nadwyrężoną nogę. Hmm. To wszystko, co usłyszałem, sprawiło we mnie jedną myśl. Idziemy na lody! Hmm. Ci nie jest, brachu? Nie, pędzimy dalej! Woo! Coś im się na pewno stanie, przecież w tych górach jest masa bandytów i lwy. Wiem, ale to są gamonie. Racja. Dzień dobry, my tu do Printin. To jest tam w prawo na górze. Lowi, Bina, jesteście! Tak, przyszłyśmy cię uwolnić, zaraz to załatwię. Kolejna przyjaciółka? Igor wygrał, Igor jest najlepszy, Igor wygrał, Igor jest najlepszy, yeah! Dzień dobry, bardzo proszę o wypuszczenie Printin. Dobrze, możemy spełnić pani życzenie. Tak gładko poszło? Jest pewien haczyk. Wiedziałam, zawsze coś musi być. Jeśli wypuścimy Printin, to Igora też. Eee... Printin jest ważniejsza. Dobra, stoi. <gasps> Wychodzimy! Dzięki wam bardzo. Wracam do lwów. Nie mogę się dodzwonić do Jasona ani do Williama. Wiedziałam, żeby takich głupoli nie posyłać. O, po coś ci to zrobiłem? Mogłyście kogoś mądrzejszego, na przykład April, Isis lub Lunę. Wiem, nie myślimy. Karol, czy wiesz, gdzie jest Jason i William? Printin jest? Tak jest, ale powiedz. No więc oni... Co oni?
Ym, no więc tak. William odnalazł Jasona. No ale poszli na lody. I ślad po nich zaginął. No cóż, to trzeba będzie ich znaleźć. No tak, ale w filmach nazywa się takie zagadki. Wiem. Sprawa zabójcze lody. Ciąg dalszy nastąpi.